Wojna się kończy, to są ostatnie dni, to jest taka część jakby poza serialowa. Scenariusz jest napisany przez Pasikowskiego, bardzo, bardzo ciekawy i bardzo fajny. Bardzo to się fajnie czytało i, i też jest taka pełna koncentracja na planie. Był taki moment w Malborku, który udawał dziedziniec zamku w, w Królewcu. Przejeżdżałem, było dwieście pięćdziesiąt statystów, są to grupy rekonstrukcyjne, fantastyczni faceci, którzy, którzy byli oddani sercem. I tak jak jest zimno, to, to statyści często chcą uciekać, tak oni stali do końca i to się też udzielało aktorom, bo to bo po prostu było takie wrażenie, że jesteśmy na, na, na froncie, więc mijałem tych wszystkich ludzi, dojeżdżałem do, no, do określonego punktu i nagle ktoś mi otwiera drzwi. To był Brunner, który mówi: Hans, przyjacielu.
Trudno mówić tu o, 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 o lubieniu postaci. Ja, ja lubię to grać. Tak jak mówiłem, to wyzwanie aktorskie, bo przede wszystkim jest to jakiś taki um, synonim zła, um, cynizmu i myślę, że Brunner gdzieś tam jest też głupim człowiekiem, próżnym, pustym.
Dodatkowa postać Ringle, to jest Mecwaldowski, on tutaj duże, duże zamieszanie powoduje. Jest też takim właśnie złym duchem.
Nie zmierzyłem się jeszcze z takim, no nazwę to psychopatą jak on. Ciekawie zagrać kogoś, zmierzyć się jakby z postacią, która jest diametralnie inna niż ty. No trochę sadysta. Człowiek, który nie może pogodzić się z tym, że jest koniec wojny, już nie będzie zabijał, torturował i że skończy się ta zabawa, którą ma.
Gdzieś powiedzmy w tym trójkącie to się rozgrywa wszystko. Plus jeszcze oczywiście kobiety, nie? Także mamy taki film, wojenny film szpiegowski.
Przede wszystkim to jest świetnie skonstruowany scenariusz, który powstawał przez pięć lat i on jest niesamowicie fajnie wpleciony w autentyczne wydarzenia. To znaczy nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że taka historia się nie wydarzyła, bo ona dokładnie mogła mieć miejsce, pojawiają się w niej postaci historyczne i to jest bardzo fajnie zrobione, a wszystko oscyluje wokół, myślę, najwspanialszej zagadki z czasów drugiej wojny światowej, która fascynuje wszystkich na, na całym świecie aż do dziś.
Taki powrót do dzieciństwa, bo, że tak powiem, gram jakieś sceny, które odgrywaliśmy na podwórku i to trochę przypomina taką zabawę dzieci.
Osiem godzin strzelałem z działa przeciwlotniczego, <laughs> gdzie ręce mi odpadały, już nie, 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 nie wiedziałem, co robić dalej. No też po raz pierwszy miałem te wszystkie body shoty, czy, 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 czy jakieś takie slalomy przez eksplozje, nie? To, to, to bardzo fajne rzeczy są, bardzo takie podbijające adrenalinę, a z drugiej strony wiem, że jest bezpiecznie, bo, no bo dookoła są sami zawodowcy i raczej nic się nie powinno stać. Nie? Więc jakby jest taka frajda, że jest ta adrenalina, ale z drugiej strony jakby mo- można ciągle biec do przodu. Nie?
Przede wszystkim myślę, że ta wojna będzie pokazana z dużo większym rozmachem. Mamy bardzo wiele scen batalistycznych, w których y, uczestniczą setki y, żołnierzy, rekonstruktorów. Tak naprawdę w większości to są właśnie rekonstruktorzy, tak jak z grupy Pomerania, która nam pomaga, i plusem jest to, że oni no, rzeczywiście są pasjonatami, od lat wiedzą, w jaki sposób funkcjonują żołnierze, poruszają się i to jest coś, co, co było dla nas zupełnie nowe. Realizacja bitwy, która trwa w filmie blisko piętnaście minut, no była rzeczywiście <laughs> zadaniem, przed którym byłem odrobinę przerażony, a przynajmniej z bardzo dużą pokorą do tego podchodziłem. Kręciliśmy ją przez siedem dni i yy, no jestem bardzo zadowolony z efektu, ale też cieszę się, że mam to już za sobą, bo to były najtrudniejsze dni zdjęciowe w moim życiu. Presja jest raczej twórcza, bo nie można powiedzieć, że to jest strach, tylko tak naprawdę ja sam jestem tak e, dużym fanem e, pierwowzoru, że marzę o tym, żeby zrobić film, kontynuację Stawki, którą sam chciałbym zobaczyć. I cieszę się, że udało się też pozyskać aktorów z pierwowzoru Stanisława Mikulskiego i Emila Karewicza. Ale zadanie naprawdę trudne, które mieliśmy, no to jest odtworzenie ich w tym młodszym wydaniu, w które wcielili się Tomasz Kot, czyli Kloss, i Piotr Adamczyk, czyli Brunner. I spędziliśmy bardzo wiele godzin oglądając tamten materiał, analizując e, e, również nasze nakręcone e, e, sceny, gdzie aktorzy wybudowali niezwykle precyzyjnie ci młodzi, tych starszych, yy, przenosząc jakby sposób yy, mówienia, mikroreakcje, sposób poruszania się, charakterystyczne powiedzenia, zachowania i to jest naprawdę fascynujące, no bo patrząc na nich ma się wrażenie, że nie widzi się Adamczyka, tylko młodego Emila Karewicza i tak samo w przypadku Tomka Kota fantastycznie to wyszło, jeśli chodzi o Klossa.
Nie będzie można wszystkich zadowolić, to tylko dla ludzi wyrozumiałych to będzie rola zauważona pewnie. No bo jak to zagrać Brunnera? Jeszcze kiedy ma się to, to porównanie, że w, w, kolejnym, w kolejnym ujęciu za chwilę będzie ten wspaniały aktor Emil Karewicz, który, który tę postać tak pięknie stworzył. Ja mam, muszę tylko zanucić tę melodię tak, żeby, żeby pasowała do tego filmu.
To było coś kultowego, więc jakby mierzyć się z czymś kultowym też jest ciężko, ale raczej nie podchodzimy do tego, że musimy zrobić coś, co było wiernie tam, bo nie powtórzymy tego. Tylko robimy jakby nowy film, gdzie bohaterami jest Kloss i Brunner.